Hej widzowie, dzisiaj pogramy w hobby. Które ale wymyśliła.
Ej, chodźmy na mój serwer.
E, dobra.
Tylko ci nie dodałam, bo myślałam, że nie będzie chciał się grać.
<laughs> Już jesteśmy na prywatnym. Dobra, teraz masz jakieś komendy ala admina?
Mam, ale nie chcę ich używać.
A masz jakieś flee?
Co mam?
Flee, czyli do latania.
Nie chcę.
Dlaczego? A, o, a w co tym się robi?
Przechodzi się obby.
I tyle?
No to jest takie obby nieskończone. Nieskończ... Nieskoń... Skończoność może się przechodzić.
A. I nigdy mi się niby to nie znudzi.
Nigdy to się cię nie znudzi.
A.
Bo to się nie kończy jak dla mnie. Mm, mm, nie mogę ci tego powiedzieć.
A bo to jest secret.
Ale co?
Tylko nasz secret.
Jak polubisz grę, to masz, to masz checkpointy. Jak, jak dołączysz do grupy i
Ale ja nie chcę checkpointów, ja se utrudniam specjalnie dla widzów. Ała.
Kto cię walnął?
Nikt, <laughs> sama się walnęła.
A, tutaj jest coś takiego drabina. O nie, najtrudniejsze. O nie, o nie, padam, padam.
A nie polubiłaś gry?
No, wystarczy tylko polubić, dołączyć do grupy. Nie trzeba polubiać, tylko można dołączyć do grupy normalnie.
Ja już tyle dołączonych mam grup, więc nie chcę. Aż tak specjalnie sobie utrudniam. Tylko do moich ulubionych gierek jestem w grupach społeczności. Wiesz?
Ja, ja dołączę
Jak Brookhaven, Bear Avenue dawno nie było. Jeden odcinek był z Bear Avenue.
z mojej ulubionej gierki. Dobra, nie lubię jej aż tak bardzo. Mm, mm.
A Find the Markers?
Kocham Find the Markers, tylko w ogóle zapomniałam sobie o tej grze.
<laughs> Widzowie!
Mogę zrobić z tobą. Tylko nie wiem, gdzie są markery, bo zapomniałam już.
To se oglądaj na YouTubie, tak jak zawsze. O, mam dwa slajdy.
Mam dwa checkpointy. O nie! Tego Teleportuj się! No, o co tu chodzi? Dobra.
A niby bym, a jakbym dołączyła, to bym miała zawsze?
No to byś mogła się zawsze iść. No to zawsze będziesz miała checkpointa. Bo będziesz mogła się odrodzić.
Ale mi się, ale ja nie chcę. Ja se specjalnie utrudniam, żeby coś wyszło z tego odcinka.
Ale to... Ale tak to... Ale tak to możesz spaść albo na sam dół, albo na taki duży laser strasznie. Jak nie masz tych checkpointów, no to to jest straszne.
Nie jest, bo ja jakoś dużo razy spadłam.
Dobra.
Co tam? O, tym razem się nie uderzyłam, jej, jej, jej!
Ja bo... Ani razu?
Nie. Zobaczysz co jak...
Czemu Ala jeszcze mnie nie dodała?
Jak... Która?
Moja koleżanka.
Nie.
Jeszcze mnie nie dodała.
A co?
Czemu ona nie przyjmuje mnie? Ciągle.
Może nie gra. Może...
Gra w Robloxa cały dzień nawet.
Może jest chora i akurat nie gra. No albo może...
Krystyna, bo ona jest zdrowa.
Albo może na przykład e, nie chce grać.
Przecież ona mówiła, że przyjmę cię. Dobra. <laughs> Jak ty to opowiadasz? Nie chcę o tym gadać.
Dobra, nie teraz. Pogadamy się o babskich sprawach razem.
Powiedziałaś to?
No. Nie wytnę. Niestety.
Ale to jest moja sprawa.
Już powiedziałaś i masz. Mogłaś nie mówić.
Dobra, dobra, ale jak ty o tym ciągle gadasz?
Ale a regeneruje się tu życie?
No, no odradza. Po prostu, no, bo jak, jak się nie będziesz uderzać, no to, no to szyb, może ci się szybko raz regenerować, a nie raz nie.
Czemu ja tyle nagrywam, aż kilka odcinków nagrałam w Halloween? Czyli inaczej w dzień Halloween. Znaczy w Halloween. A ty obchodzisz Halloween, bo mi się nie chce zbierać cukru.
Ej, halo! A, a jesteś daleko, czy?
Eee, na takim.
No to ja pomogłam już.
Y, I to jest bardzo daleko ode mnie.
Nie widzę cię nigdzie.
No bo ja jestem wysoko.
Uj, a ja sobie latam teraz. Oj, trampy. Ale a teraz co mam robić? Po tym skakać?
Nie. Jak są takie kółeczka, no to musisz na nie stanąć. Na to kółeczko.
A co się stanie, jak spadnę? Będę za...
No nie, nie polubiłaś, nie dołączyłaś do grupy, no to...
A, dobra. Oj, nie mogę spaść. Ja jestem już też wysoko. Na takim co...
Ale... O nie!
Oj, oj, li, la, la, li, la. Bale, balerina, bale, balerina. <laughs>
Padłem. Czemu udajesz, że płaczesz?
Hmm. To wszystko. Bo ta gra mnie trochę zdenerwowała.